Mała szmato, bądź pokorna.
Ile? Ile?
Tu jakiś kot. Jebane dobre jest. Tu wrona z manekina. Tu mój dziadek wali konia. Przepraszam, musiałem gdzieś to wjebać. To jest... Bawi mnie ta wizja po prostu. Może Karolinka jest na huśtawce? Chuj, idę do Karolinki. Karolinka. Wypierdalaj z huśtawki. Teraz ja się huśtam.
No co, gdzie ja?
Mała szmato, bądź pokorna.
Jebane dobre jest. Priwiet. Tu ukraińska mafia. Mamy twojego syna i zamierzamy go
Ukatrupić. Chyba że dasz nam 2,50. Ile?
Tato, daj 5 zł, nie mam. O, pora na grę na argumenty. No daj 5 zł, nie mam. Jebane dobre jest. Przygotował się. No daj 5 zł, nie mam. Cóż za wachlarz ripost!
Ile? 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 Ile?
Ja mówię, tato, daj 5 zł.
Ile? Ile?
Ale Mateusz teraz myjo, myjo.
Ile?
Mała szmato, bądź pokorna.
Ile? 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 Ile?